If you had gone back a year and a half and said, what would you hope would happen for the next bull run? I think we've gone pretty much all of that.
Tesla raportuje spadek zarobków w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego. Meta upublicznia nowe, zaktualizowane modele językowe sztucznej inteligencji. Mount Gox przelewa bitcoiny na Bitstamp, ale finalnie rezerwa bitcoinów spada. Wolumeny E T F-ów na Ether przekraczają miliard dolarów w pierwszym dniu. A oto co na ten temat uważa twórca kanału My Financial Friend.
If you had gone back a year and a half and said, what would you hope would happen for the next bull run? I think we've gone pretty much all of that. The person that's most likely to become president is very pro-crypto, pro-Bitcoin, is talking maybe about making it a reserve asset, even if he doesn't do that. He's very pro-business. He's talked about lowering taxes, which typically would be a good thing for risk on assets. We're talking about three rate cuts this year, which is very beneficial. Treasury accounts or, um, C Ds. They're gonna look for a home for it somewhere else 'cause they're not getting a, a five percent return anymore. And it gets scary when people start getting five percent, and then they go to four and then three, and then they're like, okay, well, now I'm just losing out to every other asset. We have China potentially letting investors start to buy Bitcoin, buy crypto. Everything is stacking up to be really good. We even have the E T Fs buying a, a ton, like just on Monday, BlackRock bought half of a billion dollars of Bitcoin in one day.
So do you believe that uh, E T H might be a better asset to hold for the next two years, or Bitcoin will be the better asset to hold?
I think Ethereum most likely will outperform Bitcoin, but has higher risk.
Cena Ethera reaguje niewielkimi trzyprocentowymi wzrostami, a fundusze miały około dwadzieścia procent wolumenu obrotu, jaki spotkał się z funduszami E T F na Bitcoinie w dniu uruchomienia w styczniu. Porównując zatem kapitalizację Bitcoina do Ethera, która nie jest pięciokrotnie większa, a około trzykrotnie większa. Sugeruje to, że jest to dużo mniej niż mogłoby być w stosunku do kapitalizacji Ethera. A oto co na ten temat uważa twórca kanału Crypto Mindset.
Short term, you can see some volatility because, you know, these events sometimes have a downside before they pump hard. But overall, Ethereum is very, very bullish. It's setting up for a very bullish move. We're gonna look on the chart as well in it.
Yeah, let's take a look on the charts.
Okay, so this is Ethereum U S D. It looks like you're doing a reversal and you're gonna have the E T F. You can see a very big move coming on Ethereum as well. Solana should get an E T F maybe this year, maybe next year. So prepare for Solana season to come.
Tesla raportuje spadek zarobków w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego. Akcje Tesli reagują natychmiastowymi, ponad dziewięcioprocentowymi spadkami, zatem spadki Bitcoina w ostatnich dniach wydają się w stosunku do tego niczym. Warto jednak zwrócić uwagę, że akcje Tesli od końca czerwca zyskały ponad czterdzieści osiem procent na wycenie w czasie, gdy Bitcoin zyskał zaledwie jedenaście procent.
Meta upublicznia nowe, zaktualizowane modele językowe sztucznej inteligencji Llama trzy jeden, które można pobrać, a ich kod źródłowy jest otwarty. Meta porównuje swój model do innych modeli, między innymi G P T cztery o czy Claude trzy i pół. I według tej tabeli widzimy, że Llama trzy jeden prześciga modele konkurencyjne w większości kategorii. Od wczoraj Bitcoin miał swoje wzrosty oraz spadki, a największe ruchy cenowe były w okolicach godziny szesnastej, dokładnie w momencie odczytu danych w Stanach Zjednoczonych. Sprzedaż nieruchomości okazała się niższa niż predykcje, a w związku z tym negatywny scenariusz dla gospodarki U S A potencjalnie mógłby być korzystnym dla ceny bitcoina. Chwilowo bitcoin podbił o prawie dwa procent, ale następnie szybkie zgaszenie tych wzrostów, które być może było skorelowane z wcześniejszymi przepływami bitcoinów na giełdy. Już po zakończeniu spadków w okolicach godziny dwudziestej miał miejsce bardzo duży odpływ bitcoinów z giełd. Zatem z jednej strony napływ bitcoinów na giełdy powinien powodować dump cenowy bitcoina przez najbliższe dwa trzy dni o około trzy procent od poziomu sześćdziesiąt sześć sześćdziesiąt siedem tysięcy dolarów, czyli mniej więcej do wcześniejszych poziomów, na których bitcoin był tradowany. To jest według analizy głębokości rynku, którą przeprowadzałem na livestreamie na MaxData. Natomiast z drugiej strony ten ogromny odpływ później w okolicach wieczornych to jest długoterminowo wydawałoby się bardzo dobry znak dla bitcoina, ponieważ mamy mało bitcoinów na giełdach. I historycznie, gdy takie sytuacje miały miejsce, cena bitcoina nie reagowała jednoznacznie. pięć na dwanaście przypadków cena bitcoina nie zareagowała natychmiastowymi wzrostami, ale następowały spadki. To są te momenty, które zaznaczyłem na czerwono. Natomiast sześć na dwanaście sytuacji cena bitcoina zareagowała wzrostami, przynajmniej chwilowymi i zgaszeniem wcześniejszych spadków. W jednej sytuacji natomiast nastąpiły jeszcze dynamiczniejsze spadki, natomiast później odreagowanie. Dlatego ta sytuacja jest oznaczona jako neutralna. Pytanie zatem, co zdarzy się teraz? Już obserwujemy spadki przez ostatni jeden dzień, zatem gdybyśmy mieli wyciągnąć wniosek z tego, co było do tej pory, to przeważnie, gdy rezerwa bitcoinów odpływała już po wcześniejszych jednodniowych spadkach, to cena bitcoina przez następny jeden dwa dni odreagowywała te spadki, czyli widzieliśmy najprościej mówiąc wzrosty. Jeżeli tak by miało się wydarzyć, to potencjalnie cena bitcoina mogłaby powrócić do wcześniejszych poziomów, około sześćdziesiąt osiem tysięcy dolarów, może się sześćdziesiąt siedem tysięcy dolarów. Natomiast pytanie jest, czy te bitcoiny, które wcześniej były przelewane przez giełdę Mount. Gox na giełdę Bitstamp, Czy ci inwestorzy nie będą starali się w takich sytuacjach, czyli po ewentualnym odreagowaniu wzrostowym ceny, czy ci inwestorzy nie będą starali się zebrać wtedy profitów i nie zbiją ceny ponownie do wcześniej omawianych poziomów rzędu właśnie sześćdziesiąt cztery sześćdziesiąt pięć tysięcy dolarów. Oczywiście będę analizować to dla Was na następnych materiałach, ale pamiętajcie, skopiujcie alerty, które podeślę Wam teraz w opisie tego filmu. To będą dwa podstawowe pro-alerty, które ja stworzyłem. Jeden na lokalny spadek, a drugi na lokalne odbicie. Oba te alerty uruchamiają się w momentach skrajnych dla Bitcoina, czyli w momentach albo dużej presji zakupowej, co historycznie korelowało z lokalnymi dołkami Bitcoina, albo w okolicach dużej presji sprzedażowej, co historycznie korelowało z momentami, gdy Bitcoin był przewartościowany. Linki do tych proalertów udostępniam Wam w filmie. I jak wejdziecie w taki proalert, to klikacie subskrybuj ten proalert i pamiętajcie, aby uruchomić przynajmniej powiadomienia na Telegramie lub na telefonie. A w dniu dzisiejszym o godzinie piętnastej czterdzieści pięć odczyt danych z U S A, również na Telegramie będziemy go analizować. I to oczywiście nie były porady inwestycyjne. A jakie jest wasze podejście do rynku w tym momencie? Napiszcie w komentarzach, co uważacie na temat Bitcoina i Ethera oraz jakie znane lub mądre osoby chcecie, abym gościł na następnych moich materiałach. Oznaczcie te osoby w komentarzu, to mogą być influencerzy, ale też ludzie spoza krypto. Czekam na wasze komentarze, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami.